Hello, Internet. You people have been talking about me.
Hej, hej, witam ponownie w Alanie Wake'u American Nightmare, czyli grze będącej takim standalone dodatkiem do gry Alan Wake. W poprzednim odcinku żeśmy sobie zaczęli, zobaczyliśmy, ja sobie przypomniałem bardzo szybko, o dziwo, przypomniałem sobie sterowanie tą grą, no i to jest taki horror, więc mam nadzieję, że będę jakoś mało podskakiwał ze strachu, bo pamiętam, że w pierwszym Alanie Wake'u się naprawdę mocno bałem. Tam to była ta historia, była naprawdę fantastyczna. Tutaj na razie z tego co widzę, to mamy taką bardziej mm, wyciągnięty ten element, y, prawda, chodzenia, celowania, strzelania i prostych zagadek. Jakby już tak nas nie wsysa ta, ta, ta opowieść, no ale zobaczymy. Także, także gramy dalej. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym, w którym zakończyliśmy poprzednio, czyli teraz mamy za zadanie iść, jak pamiętacie, uciekaliśmy z... Uciekaliśmy przed jakimiś stworami tutaj z tej wieży wiertniczej, natomiast teraz mamy za zadanie tam wrócić do tejże wieży. O, tu jest jeszcze jakaś giwera, słuchajcie. Pump action. To jest to. Na krótki, na krótki dystans to jest to.
It's a little sad how many problems you can solve with buckshot.
No zaraz, zaraz, zaraz. A tutaj co mamy? Submachine gun ammo. Czyli oni się tutaj przygotowywali, jakbym zapomniał tam się restokować w mm, poprzedniej, to tutaj wszędzie jest, zobaczcie, o, dzień dobry, dzień dobry. You can dodge attacks by tapping when enemies strike. No, come on, come on, niech się bateryjka podładuje. Reload. Jeszcze jeden był. A zobaczcie, zo-, zobaczcie na inteligencję tych, tych, tych wrogów. Oni nas tutaj próbują zachodzić od tyłu. Cały czas, zobaczcie. Tu jakiś z sierpem skubany. No, chyba mamy to. Dobrze, przeładujemy się. Niech się nam latarka doładuje. Okej. Nie jest rewelacyjnie, jeśli chodzi o amunicję, ale no, pamiętam, że w oryginalnym Alanie Wake'u to, to była z amunicją była jakaś straszna bieda. Do, dopiero pod sam koniec się okazywało, że, E, no, że trochę tej amunicji jest. O, jest pistolet, ale ja nie chcę. Nie chcę pistoletu. Pump action, shotgun, ammo, submachine. No dobrze, czyli mamy, mamy full restocked i wracamy do tej e, wieży ciśnień, czy wieży wiertniczej. Zobaczymy. Tu? Te, nie, tu się coś, tu nie przejdziemy, czyli tędy. Są takie butle z jakimś, yy, zakładam, że łatwopalne. W związku z tym, o, tutaj też nam oczywiście, jakbym tam zapomniał, nam tutaj dają ammo, tam też dalej coś miga. O, wyłażą. I to są ci, którzy, mm, i to są ci, którzy się rozdwajają chyba. Tak, tak. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. It's time for flare. No, teraz będzie trochę łatwiej. Jest! Mamy to. Uuu. Ale zużyliśmy flarę i to jest, i to jest niestety troszkę, troszkę bolesne. Czy mogę doładować?
Time to make some serious changes.
Tutaj to mam wszystko. Trzeba by ich po, powysadzać następnym razem. Ale skąd oni wyleźli? To tu jest ten. Ja mogę iść tutaj i co tutaj będzie? A, shotgun ammo. No dobrze, czyli tutaj mamy tego full. E, a najwyraźniej check manuscript. A, e, lewy. The wheel was in the place, the oil, the oil was flowing, the battery was attached, the lights were, were blinking, the C D was playing in the boombox. Czyli musimy wsadzić kółko, musimy wsadzić akumulator i musimy odpalić um, muzykę z boomboxa. Tylko pytanie, gdzie to wszystko ma być? Zakładam, że pewnie gdzieś. Tak, tutaj ma być Start the Uruchom przepływ oleju. Pewnie e, będziemy musieli walczyć. Coś, wy, coś stąd wy, wylezie? Nie. Nic nie wylazło na szczęście. A to się może okazać, że daliśmy radę z tym. Tutaj musi być akumulator. Okej. Uruchomiliśmy światła. Czy coś dalej wylazło? Nie, nic dalej nie wylazło. Jeszcze musi być muzyka z płyty, z boomboxa. Gdzie jest boombox? Where is the boombox? Boombox. Tu? Nie. Gdzieś... Nic nie widzę przy tej latarce. Tu jest muzyka. Play the C D. No i w ten sposób zmieniliśmy rzeczywistość. Satelita spadł. Aha, czyli teraz ym, wszystko wydarzyło się, jak ja ustawiłem te wszystkie elementy tak jak w książce, to teraz wszystko się wydarzyło tak jak w książce. E, Okej, czyli jakby przepisaliśmy, czy ponownie napisaliśmy rzeczywistość. Tutaj wszystko płonie. Escape the, the destruction. No dobra, no to... Gdzie mam? Jak, jak ja mam tutaj? No nie tędy przecież. Tu. Zakładam, że tutaj do motelu, tak? A tutaj walnął ten satelita, no proszę. Wrócić do Emmy. Tu jakieś słyszę potwory. Tak, są potwory.
I'm here! Just keep your head down!
Wow, wow, wow. Ej, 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 no halo. Uff. Uuu, daliśmy radę. Daliśmy radę. Dobra, to zanim cokolwiek przeładować.
Yeah, I think I noticed.
Wow, jaki gruby. Teraz mu nie dam rady. Teraz mu nie dam rady. Gdzie ja, jak ja mogę tutaj do, dodżować te ataki? No i zginąłem. Dobra, tu jest ściana! Shit! No i ginę, dziękuję. Okej, czyli zaczynamy teraz e, jeszcze raz. Mm, trzeba to jakoś lepiej rozegrać, w sensie, żeby nie wleźć tam pod tą ścianę, no.
Somebody! Help! They're trying to get in! Help!
I'm here! Just keep your head down!
Dobra, teraz, teraz żebym się nie dał tutaj wleść. Przeładować. Najpierw spróbujemy tego gru-, na, najpierw spróbujemy tego grubego zdjąć.
Yeah, I think I noticed.
Bo do niego trzeba dużo światła. I pewnie dużo kul. Niech się podładuje bateria. I jeszcze jeden jest. Nie, ten jeszcze żyje. Ci są jacyś... Ten jest jakiś berserker.
That's the last of them.
Dobra.
Good.
Mamy to. Przeładujemy oczywiście. Uff, ostra walka. Oczywiście przeładujemy. Potem cokolwiek by się działo, to zrobimy restock. A dopiero potem do niej pójdziemy. Ja wiem, kobieta w opałach czeka i tak dalej. Natomiast e, najpierw trzeba zrobić restock broni. To jest przecież oczywiste.
What the hell was that?
Easy. I got him. You're safe. I need you to tell me what you know about him. The guy who looks like me.
He... There was a there was a party in one of the rooms. It, it was pretty wild. I um I'm not sure which room it was in.
You didn't attend.
I no, I wasn't there. But it got way out of hand. Anyway, I I heard that he went to the diner and there was a affair or something.
Podobno tam w tym motelu był gość, który wygląda dokładnie jak Alan Wake, w którymś z pokoi była impreza.
Maybe you could find out more from there. I, I, I got some keys that you can maybe use.
You just happen to have the keys, huh?
Mhm.
Fine. I'll take a look. Stay here.
Like hell. I'm getting out of here as soon as you leave so I could close up this place and go home.
Uh, you really want to stay here overnight?
Okej, czyli dziewczyna mówi, że będzie, że jak tylko skończy tutaj, znaczy jak ja skończę tutaj, to ona zabiera się stąd i, i ucieka w diabły.
Yeah, thanks for the advice, but I'm not sticking around. Just go already, okay?
No zobaczymy, no.
Okej, e, jesteśmy restokowani, dobrze. I teraz, a tutaj powinna być... Tu gdzieś powinna być karta powieści, bo migał ten, migał... Czy jest znak zapytania na... Tu się, jak zakładam, nie wejdzie. Tutaj też, jak zakładam, się nie wejdzie. Ale jest znak zapytania, więc yy, chyba, że to później ja ją znajdę. Albo się gdzieś wchodzi od tyłu, na przykład tutaj. Nie, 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 nie. No dobra, okej, nieistotne. E, bo to fajnie poznajdywać te wszystkie, te wszystkie znajdźki. Dobrze, to my idziemy do celu, zamiast szukać tutaj tej karty. Dlaczego gram w Alana Wake'a American Nightmare? Dlatego, że potem sobie ewentualnie przejdę jeszcze oryginalnego Alana Wake'a, jedynkę w sensie, yy, no bo planuję przejść, być może na streamie, dlaczego nie, planuję przejść yy, yy, Quantum Breaka, bo jestem bardzo ciekaw, jestem bardzo ciekaw tej gry. Yy, może ją, może ją nagram, zobaczymy, ale zaraz. Explore the Diner. A, to nie w jednym pokoju była impreza w motelu, tylko tutaj w tej.
A poltergeist. Its existence is one of rage and hostility, and its very presence turns ordinary objects into projectiles.
Oj, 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 oj. Jakiś nowy ten... Nowy rodzaj ducha. Yy, poltergeist.
Oh, shit!
Który tutaj będzie nam dosyć mocno pewnie utrudniał jakąkolwiek robotę, ale tu chyba jeszcze jestem bezpieczny. Pick up flare jest, mamy flarę. Oj, coś tutaj leci w naszą stronę, ale myślę, że... Wow! I nie żyje, dziękuję. Muszę stąd chyba uciekać. Zginąłem, dziękuję. Nie wiem, jak się z tym walczy.
Are you okay?
I guess. Thanks for the help. Were those the, what do you call them?
Okej.
The Taken?
Jesteśmy the, the Taken, czyli potępieni, zabrani. Okej, mamy tutaj full. No dobra, no ale jak walczyć z tym, z tym, tym, tym poltergeistem? Czy to mam po prostu uciekać przed tą... Bo latarka na niego nie działała. Najwyraźniej, więc tutaj chyba idę w stronę tego dinera. Tutaj mamy safe place, safe haven, czy jak to tam się zwało. Ale, ale ta raca tutaj wyglądała interesująco, więc ja bym jednak się o nią e, troszkę tutaj, troszkę tutaj pokusił.
A poltergeist. Its existence is one of rage and hostility, and its very presence turns ordinary objects into deadly projectiles.
Mhm. Projectiles.
Oh, shit!
Śmier- śmiercionośne pociski. E, Okej, dobrze. No i co ja mogę? Nic nie mogę. Mogę jedyne co, to mogę wejść chyba tutaj do środka tylko, czy nie? No i co? I wszedłem. Dobra. Czyli teraz e, to coś mi tutaj chyba nic nie zrobi. Okej. A ja mam tutaj...
The scene, traces of violence, couch midnight snack, a room key left carelessly behind.
Coś tutaj się dzieje najwyraźniej. Mhm, klucze.
The man recognizes the enemy's handiwork.
I think these are keys for the motel rooms.
Okej. Do pokoi motelowych. Tutaj mamy stłuczone coś, mamy klucze. Mm, I te, czyli teraz ja muszę stąd wyjść.
Satellite and now this? That place might be involved.
No zobaczcie, spada satelita, a w barze stoi walizka z napisem e, Obserwatorium Góry Czerwonego Zęba. Red Tooth. To jak Bluetooth prawie. Zobaczymy, czy tutaj czegoś nie znajdę, na przykład jakiegoś termosa z kawą. Because why not? Albo jakiejś nowej, fajnej broni. Because why not? Albo może tylnego wyjścia, żeby nie musieć znowu przechodzić koło tego czegoś. No niestety zamknięte jest tylne wyjście. Czyli trzeba będzie jakoś najwyraźniej pokonać tego poltergeista. Czy, czy po prostu wyjść i mu spierniczyć. Nie mam pomysłu. Bo tam jest, yy, tam jest latarnia, tam jest safe haven. Niech ja pomyślę chwilę. No dobra, no z ryzyk fizyk. Trochę mu to robi. Tak, dało radę. Uuu. Ale trochę strzałów trzeba było poświęcić. Ym. Dobra, mamy przeładowaną broń. Checkpoint reached. Czyli zapisało nam grę. No i coś się teraz będzie działo.
Emma Sloan was a believer in a great many things, most of which were entirely fallacious.
Zobaczymy. Uuu. Hu, hu. Poważna sprawa.
Ojej. No i porwą dziewczynę, no.
Emma Sloan, an innocent victim of his dark half.
Nie podoba mi się to.
More collateral damage in the ongoing war.
Okej.
Damned by forces beyond her control as much as by her own actions.
Oho, idą. Wow! A ciebie tutaj to ja nie widziałem. Skąd ty jesteś, chłopczyku? Wow! Jak tu się dodżowało te ataki? A, to jest ten, ojejku. Dobra, mamy to. Demony! Wszędzie demony! Oczywiście przeładować. I teraz znowu, zanim wejdę do jakichkolwiek pokoi hotelowych, zanim będę ratował jakąkolwiek dziewczynę, to najpierw będzie restock ammo. Wiadomo. To jest absolutny standard. Taki restock ammo. I tutaj też są baterie, więc... Okej. Okay. Jest full wszystkiego. Dobrze. Sprawdźmy, co, co tu się działo.
Damn it! Why didn't you listen?
No miała zamknąć drzwi i siedzieć po cichu. Póki nie wrócę. Aż te kobiety wszędzie polezą, gdzie nie powinny. Hmm. No dobra, to przeszukujemy pokoje. Szybko, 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 bo ona może nas... Co to jest? Radio? Nie, klimatyzer pewnie. Yy, nie ten pokój. Przepraszam najmocniej. Ten pokój.
Damn.
O! I kolejny zestaw kluczy.
Michael Faraby, dead, tortured, dressed in clothes that bore the name of the local observatory.
Michael Faraby, martwy, torturowany, ubrany w ciuchy z obserwatorium.
A slim lead, but solid enough. It stirs something deep in his mind. He knows where to go now.
I on wie, gdzie teraz iść. Ta, zaraz, zaraz mi wstanie skubany. No boję się, no. No boję się.
I guess that'll have to be my next stop.
I teraz pójdziemy do obserwatorium.
The observatory.
O Jezu, tam daleko na samą górę?
Hot on the heels of the Herald of Darkness, the Champion of Light forges on to see the stars.
O matko bosko. Jak tam dojść? Chyba że mnie tam, nie wiem, teleportuje czy coś, albo pojadę samochodem. Bo iść taki kawał po ciemku. Gdzie jest tra-, no może mnie tele-, może mnie teleportuje, uff.
An observatory, a place for a man to witness the magnificence of the universe. But such insights are not what the Champion of Light is looking for.
Obserwatorium, miejsce, w którym człowiek doświadcza wielkości wszechświata.
He has come to find a weapon.
I przybył on, aby znaleźć broń. Okej, pojechał samochodem. Dobrze. Czyli mamy kolejną lokację. Wejdźmy do środka. Jesteśmy, mamy naładowane całą, całą broń, tylko jak tu wejść? To jest dobre pytanie. Może furtką? Tak, oczywiście, przecież znaleźliśmy klucze. Gratuluję. Grat-, gratuluję wspaniałości myślenia. Open. Turn on.
Welcome back, listeners. As you know, I'm Eddie Rodman, and I'm still talking to Old Gods of Asgard, who are doing their big comeback tour.
Co my tutaj mamy?
How's that been going for you?
Okej, mamy amunicji do shotguńca trochę.
I'm having the time of my life.
Tutaj nic nie ma. No ale shotguniec nam się przyda. O, zgasło światło.
And what about...
Czyli, że już tutaj nie będzie bezpiecznie.
Well, this must bring back a lot of memories.
Oho, już dzień dobry. Leci kaka demona. Gdzieś in-, ale pojecha-, poleciała gdzieś indziej. Dobrze, ja zakładam... Zaraz, ja mam iść w tę stronę czy w tę stronę? Niby tutaj się idzie w tę stronę do Safe Haven. Tu jest latarnia jakaś. Może mogę wejść z dwóch stron do tego obserwatorium. To by było bardzo interesujące. Oj, coś tu się dzieje. Dzień dobry. Wy-, wyłażo. Wyłażo coraz bardziej. Okej, niech się podładuje latarka, żeby nie zużywać baterii póki co. Świeć, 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 świeć. Dobra, przeładować i podładować bat-, podładować latarkę. I przeładować broń. Pięknie. Latarka pełna, życie full. Coś tutaj jest do znalezienia, jakaś znajdźka najwyraźniej.
Unlock Hunting Rifle. Hunting Rifle mnie nie bawi. Bawi mnie ten shotgun, jest dobry, bo oni podłażą na bardzo bliską odległość niestety. I to jest wada. I to jest problem. Manuskrypt. Zobaczymy. Aha. A, czyli ja tam nie znalazłem wszystkich stron, bo to jest każda, każda lokacja ma swoją, ma swój jakby rozdział. Czyli ja tam znalazłem tylko trzy chyba z pięćdziesięciu w tamtej, w tamtej lokalizacji. To to jest, to, to jest interesujące. Nie wiem, wrócić? Nie, idziemy dalej. Najwyżej nie, z, nie złapiemy wszystkich znajdziek i nie będziemy mieli z tego powodu acika. Trudno. Myślę, że jest to jak najbardziej akceptowalne po poświęcenie, zwłaszcza że no, ta gra jest taka, że tak powiem, action driven, napędzana akcją, czyli, czyli trzeba przejść do przodu, a nie się zatrzymywać. Oj, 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 dzień dobry. A pan tutaj co? Ale dobrze, że mnie ostrzegło, bo by podbiegł, walnął mnie w łeb i by się skończyło rumakowanie. No i zobaczcie, i tutaj te lokacje są trochę większe zresztą, więc yy, całkiem śmiesznie. Da się tu wejść? Nie sądzę. Nie. W końcu to jest Alan Wake. Gra, która ma chyba, nie wiem, gigabajt, tak? Z Xbox Live Arcade. I działa na Xboxie One, żeby, żeby nie było. Tutaj mamy następny jakiś safe haven i checkpoint. Patrzę ile, patrzę ile jeszcze mamy nagrania, bo, bo, bo chcę to jakoś ładnie podzielić na odcinki. No dobra. Aha, czyli podejrzewam, że można było wejść od drugiej strony po, po prostu do tego obserwatorium. Dobrze, czyli amunicji mamy full. Tutaj flara leży, to o, to jest bardzo przydatne, czyli spodziewam się, że będzie jakaś ostra, będzie jakiś ostry fight. Um, Okej. Zakładam, że tu domofon. Dzień dobry.
Hello?
Tu jest kamerka.
I'm Doctor Rachel Meadows and...
Dzień dobry.
Wait a moment, it's you! I can't believe you dare show your face around here again.
Aha, to ty mnie lepiej wpuść, bo tu jest nieśmiesznie. Odpalić racę?
No. No chcę odpalić racę. Jest. Jezu, jaki zombiak. Reload. Jeszcze tam coś się chyba dzieje, czy nie?
Go away.
It wasn't me. I just looked like him.
Are you serious?
No wolałbym, żebyś mnie jednak wpuściła, dziewczyno.
That's what you're going with?
W środku...
I'm trying to stop him. You saw those shadow things trying to kill me, right?
W środku będzie bezpieczniej. Please!
I bet he got along with them just fine.
Yes. Yes, he did.
Tam jest safe haven i leczenie.
All right, come on in.
Thank you.
Dobra, to ja jeszcze zobaczę sobie tutaj, bo tu jakaś broń leży. Co to może być? Eee, car- carbine rifle. Tutaj mamy save i leczenie. O właśnie tak. O to szło. O to właśnie szło. No dobrze, to słuchajcie. Wnętrze obserwatorium zwiedzimy sobie w kolejnym odcinku. Kolejnego dnia dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej filmów z Alana Wake'a i nie tylko Alana Wake'a. Także trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa, pa!